Piątkowy outfit na podróż do Katowic. Cześć, ja niedługo mam pociąg do Katowic. Robimy sobie z dziewczynami mały wypad na weekend. Dodatkowo będę na kolejnym koncercie Dawida Kwiatkowskiego, co nie będę ukrywać, bardzo mnie cieszy. Ale zanim tam dojedziemy, pomyślałam, że pokażę Wam dzisiaj mój outfit. Mam na sobie sukienkę z H and M-u w takim bardzo ciekawym kolorze. To jest coś pomiędzy różem a czerwienią. Widzę, że tutaj, e, telefon troszeczkę przekłamuje. Ona jest po prostu taka malinowa. E, do tego dobrałam moje nowe buty Adidasy czarne. Mam też czarne moje futerko z Pepco, a to dlatego, że mam bardzo cienką sukienkę na koncert, musiałam dobrać coś grubego. E, I tutaj mam torebkę z Mohito, też nową. Jak widzicie, przepiłam moje lafufu, e, i dostałam taki, e, tutaj bryloczek od mojej siostry z M. E, I z tyłu mam plecak, jak możecie zobaczyć, w którym jestem spakowana. Ja się dzisiaj tak prezentuję. Życzcie mi dobrej podróży oraz dobrego weekendu w Katowicach.